Okay. Witam serdecznie, jestem Ani. Witam w kolejnej części Seven Days to Die. Przed chwilą nazbierałam bawełnę, z którego zrobiłam mojej bohaterce bluzkę, znaczy właściwie to nie przypomina bluzkę, tylko właściwie co to jest? Cloth Chest Armor, czyli rodzaj takiego już cięższego ubrania chroniącego bohaterkę, ponieważ mi zwyczajnie marzła. I cóż, jeśli chodzi o dzisiejsze moje zajęcia, no to muszę nazbierać dużo drewna, dużo kamieni yy, i zacząć wzmacniać tę moją forteckę, mini forteckę. I tyle. Także tego już nie będę pokazywać, żeby, żeby yy, nie powtarzać tych samych czynności, więc pokażę, pokażę już efekt końcowy, a właściwie pokażę to, co mi się w tym odcinku uda zrobić. Więc ja przystępuję do pracy i pokażę to, co y, uda mi się już zbudować. Więc ruszam do roboty.
Shall we begin?
Okej. Jest już dwudziesta godzina. No, no, nie, miałam nadzieję, że może zrobię więcej, ale no niestety, no, no niestety prosta, nawet z założenia prosta robota się schodzi w czasie. Więc tak. Mm, tak jak właśnie wspominałam, tak jak wspominałam, yy, moim zamysłem jest zrobienie takiego wysokiego ogrodzenia dookoła tego budynku. Tak wygląda to z przodu. O, w ten sposób. I tak jak wspominałam, zamysł jest taki, taki zrobić, do, zrobić dookoła ogrodzenie. Prawie że tutaj widać jest drugi koniec, prawie że, że, że udało mi się połowę zrobić. Czym połowę? No może nie połowę, bo jeszcze te takie dwa tutaj yy, jakby poziomy jeszcze muszę dorobić, plus wzmocnić. Ale no już, już coś tam ruszyło.
Zamysł jest taki, żeby przed tą ścianą postawić kolce dookoła i tutaj, tutaj kolce też postawić. Tak wygląda przód teraz sklepu. Ja kompletnie zasłoniłam te okna, dlatego że one były tylko, no tutaj jest, jest krata i było szkło, były, yy, były szyby, a to wiadomo, żadne wzmocnienie, więc postanowiłam po prostu wstawić bloki. Jeszcze tutaj nie zasłoniłam tego, żeby móc swobodnie poruszać się tutaj, wchodzić do ośrodka, bo tutaj jest mnóstwo jeszcze złomu, którego nie przerobiłam, a który naprawdę, o, na pewno się przyda. Jeżeli starczy czasu, to na pewno jeszcze te wózki przerobię na skrap, te półki, no nie wiem, nie mam odpowiednich narzędzi, ale w następnym odcinku postaram się, mm, postaram się, żeby więcej się coś działo i postaram się wybrać jeszcze do miasta po resztę moich rzeczy. No tak, drewna nie mam. Mm, po resztę moich rzeczy. Chodzi o to, że chciałam już coś zacząć robić. Więc tak wygląda przód. Chodzi o to, że na pewno one będą szły w kierunku drzwi, czyli na pewno, znaczy na pewno, tak mi się wydaje, że pewnie będą kierować się od tej strony i od tyłu, ponieważ z tyłu też jest wejście. Ja usunęłam tutaj śmietniki. Tutaj jest wejście do środka, wzmocniłam je, tutaj nie widać, ale tutaj jeszcze wzmocniłam je metalowym skrapem, no i żeby troszkę się e, pomęczyły zombie, ale to jeszcze wstawiłam tutaj te bloki, a potem je wzmocnię. Tutaj jeszcze się zastanawiam, co z tym zrobić. Zastanawiam się, czy po prostu nie postawić tutaj kolców, dlatego że ja nie mam odpowiednio efektywnego na tym poziomie narzędzia, które sprawiło, które pozwoliłoby mi łatwo i szybko usunąć te, te bloki kamienne. To jest strasznie dużo tłuczenia się. Więc nie wiem, czy po prostu nie postawić tutaj kolców, bo ja wiem, że to może im ułatwić wspinaczkę w górę. I tak jeszcze sobie tam do, do, dobudówkę zrobię, ale po prostu mogłabym tu postawić kolce. Tutaj na razie tylko tyle udało mi się zrobić. Ech, tutaj chyba... No tutaj jest moja drabinka, którą sobie zrobiłam od tej strony. Ponieważ ta metalowa drabinka była z tyłu, a z tyłu jest też wejście, więc uznałam, że lepiej, lepiej żeby tam nie było drabinki, bo jeżeli będą one szły od tamtej strony, to jest szybsza, większa szansa, że szybciej skorzystają z tej drabinki. A tak jak będzie sobie z boku, to może one tak szybko się do niej, do niej, do niej nie dobiorą, ale i tak będę musiała, wiadomo, ją zniszczyć na, do połowy. Nie wiem, trochę może od dołu i od góry i tutaj zablokować to wejście, żeby i tak czy siak nie, nie, nie wlazły mi na górę.
Jest która dwudziesta pierwsza. Mm, to może ja jeszcze chwilkę w przyspieszonym tempie spróbuję coś zrobić. Um, ale tutaj w tym momencie się chyba już pożegnam. No te, ten odcinek również pochłonął mi na, pochłonął, znaczy, no, no tak, no, czas, czas poleciał na konstruowaniu nowych rzeczy. Czy nowych rzeczy. No, no, na budowaniu, tak? Jakiejś tam konstrukcji, <laughs> którą mam w głowie. Więc y, też szaleństwa, jeśli chodzi o akcję, nie było, ale w następnym odcinku po, postaram się wybrać do miasta, żeby, żeby odzyskać jeszcze kolejne swoje rzeczy. Rozglądam się, czy mi ktoś tutaj się nie pałęta. Na razie jest spokój, widzę. Ech, i cóż, i no w tym materiale to będzie, to będzie wszystko. Mm. Okej, jeszcze taki malutki update. E, już jest dzień dwunasty, więc znowu połączę po prostu dni, dlatego że nic się nie dzieje, tylko sobie buduję i, i bawię się w boba budowniczego. Tak wygląda postęp e, mojej konstrukcji. O. Wydaje mi się, że teraz już nabiera to jakiegoś konkretnego kształtu. Tak wygląda z boku, tak wygląda tutaj z przodu. Oczywiście jeszcze nie skończyłam budowy tych kolców. To jeszcze mi zostało z tej strony, ale mniej więcej chodziło mi o coś takiego. Oczywiście tutaj nie zapomniałam o tym, żeby zostawić sobie wejście tutaj na drabinkę. Także tu jeszcze muszę dorobić kolce, no troszkę mi się to już zeszło, już jest, dochodzi szesnasta. Ale no to jest coś, co, co no, trzeba zrobić, czyli w sensie już na tym etapie się zabezpiecza, zabezpieczać, bo już jest dwunasty dzień. Jak wspominałam, na końcu zrobię sobie dobudówkę, nawet mogę ją zrobić siedząc na, na górze. Zastanawiam się, czy by jeszcze kolców nie postawić tutaj na górze. Bo wiadomo, że zombie ale potrafią wysoko skakać, ale zauważyłam, że te kolce też powodują, że to skakanie już nie jest takie łatwe, tak jak zauważyłam. No więc tak to się prezentuje. Może jeszcze mi przyjdzie do głowy, jak jeszcze bardziej tutaj e, urozmaicić. No kurde, no. Urozmaicić zabawę zombialom. Ale no wydaje mi się, że no, no zobaczymy, zobaczymy, czy na drugą hordę y, to wystarczy. Przyznam szczerze, że teraz to nie wiem, czego się spodziewać. Podejrzewam, że druga horda będzie mm, wię- znaczy większa. No na pewno. Zakładam, że dwa razy większa niż pierwsza. Ale co dokładnie się będzie działo, no to już y, czas pokaże. No, także mniej więcej tak to się prezentuje. <laughs> Jeszcze może wejdę na górę. Widzę, że bohaterka już mi tu głoduje. Namachała się, więc się spociła i zmęczyła.
Wejdę jeszcze na górę i zobaczę, jak to z góry wygląda. Chodzi o to, żeby ten, ten płot też nie był zbyt daleko, dlatego że wtedy ten mur będzie mi zasłaniał zombiale, a chodzi mi też o to, żeby troszeczkę do nich oczywiście postrzelać. Jak zdążę, to jeszcze, to jeszcze ustawię kolce tu od wewnątrz. No niestety ten głaz tutaj leży. Próbowałam go rozłupać, ale on jest strasznie duży, strasznie przy, przy poziomie moich narzędzi. E, strasznie długo to zajmuje czasu, więc stwierdziłam, że już daruję sobie, no trudno, najwyżej jeszcze, bo zauważyłam podczas stawiania kolców, że kolce też mogę w sumie tutaj na górze postawić w razie czego. O, tu się coś uchowało. Niewzmocnione. A zobaczę jeszcze, jeszcze od tej strony. O! Dobra. Wejdę na górę, zobaczę, jak to wygląda z góry. Bo mogę sobie tutaj wejść. No tak, pewnie troszkę będą mi te, ten mur będzie mi zasłaniał te zombiale. Chociaż ja tutaj sobie zrobię dobudówkę, więc wtedy będę wyżej. Ale tak to wygląda z góry. Tu jeszcze właśnie planuję postawić kolce wokół tego muru drewnianego. No i tak to wygląda. Tak to się prezentuje. Okej, no zobaczymy. Zobaczymy, czy na darmo pójdą moje wysiłki, <laughs> czy może jednak, może jednak to coś da. Na samym końcu oczywiście będę musiała tutaj też już wstawić bloki. Może bez, nie, może już bez kolców, zobaczę. Um, żeby chociaż nie, no, postawię kolce. Kolce mogę roz, rozwalić, mm, żaden problem. Lepiej dobrze się zabezpieczyć. Ok, to był taki mały update do tego, co zrobiłam wcześniej. I to by, to by było tyle. To by było tyle w tym materiale. Zobaczymy, co uda mi się jeszcze zrobić do czternastego dnia. Jak jeszcze wpadnie mi jakiś pomysł, będę miała czas, to, to go zrealizuję. Ale chyba oprócz tej dobudówki to już chyba nic, nic raczej nie planuję. Nie mam jakichś specjalnie pomysłów na tą chwilę. No, no niestety tak w tej grze bywa. Trzeba troszeczkę pobawić się w konstruktora budowniczego i, i innego murarza. <laughs> Tak, tak to wygląda, żeby potem móc przeżyć tą najważniejszą noc. Więc w tym materiale to będzie wszystko. Dziękuję za wszelkie zainteresowanie tym, co robię. Dziękuję za każdą subskrypcję oczywiście i za każdą łapkę w górę. Dziękuję i do usłyszenia.